Jesteśmy na Gali Mistrzów Sportu, a moim rozmówcą jest Stephane Antiga, trener roku, trener Mistrzów Świata. Witam serdecznie, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Ten rok był dla pana wyjątkowy. Doprowadził pan Polskę do Mistrzostwa Świata. To było pierwsze złoto od 40 lat dla polskiej reprezentacji siatkarskiej. Czy spodziewał się pan, obejmując tę kadrę, że tak pięknie się to wszystko potoczy?
Nie. Nie spodziewałem się. Naprawdę nie byliśmy faworytu. Mieliśmy dużo, aby robić i pracowaliśmy bardzo dobrze. Budowaliśmy grupy, drużyny i było święte tutaj w Polsce. Dużo kibiców. Walczyliśmy od początku do końca zawsze. No, naprawdę, no, nie myślałem, że teraz będę od razu mistrz świata i trener roku tutaj w Polsce. Nie.
Został pan wybrany trenerem roku razem z trenerem Łukaszem Kruczkiem, trenerem skoczków. Jaki wymiar ma dla pana taka nagroda?
Bardzo fajnie, naprawdę. Mieliśmy wszyscy medale, statuetki, ale ta nagroda jest specjalna dla mnie, bo jak wiecie, tranzycja między zawodnik i trener nie jest tak łatwa. I dla mnie była bardzo, bardzo szybka, bardzo tak, brutalna i było fantastycznie. Zawodnicy mieli zaufanie od początku i to było bardzo ważne, bo bardzo, bardzo ważne, bo nie miałem doświadczenia i słyszeli cały czas i pracowaliśmy razem.
Drugie miejsce w plebiscycie na najlepszego sportowca uzyskał Mariusz Wlazły, pana zawodnik. I to również jest pana sukces, bo to pan przekonał go do powrotu do reprezentacji Polski.
Tak. <laughs> No, nie wiem, jeżeli jest szansa, że Mariusz wróci do reprezentacji, czy nie. Myślę, że nie, niestety. Ale szkoda, że Mariusz Wlazły nie wygrał dzisiaj. Ale prawda też, że Kamil Stoch wygrał dwa razy, dwa złote medale olimpijskie. To szacunek, bo jest bardzo imponujące. Ale Mariusz nie było daleko i to myślę, że pokazuje, że tutaj w Polsce ludzie dużo lubią siatkówkę.
Odkryciem roku wybrany został Mateusz Mika. Dla pana też jest odkryciem roku?
No tak, oczywiście. Co robił? On też bez doświadczenia było No, grało idealnie, perfekcyjnie, nie wiem, bo niestety to nie ma na siatkówki, ale grało bardzo dobrze, był bardzo solidny i jest bardzo, bardzo fajny chłopak.
Czy zdobycie Mistrzostwa Świata z drużyną jako trener to jest na pewno spełnienie pana marzeń, ale jakie kolejne sportowe cele może mieć trener, który na starcie kariery trenerskiej osiąga tak duży sukces?
Tak, no. Moje marzenia to Rio, oczywiście, ale nasza droga nie jest łatwa. Kwalifikacja nie jest łatwa. Następny rok co mamy? Mamy Liga Światowa, Mistrzostwa Europy, a potem Puchar Świata. Możemy już kwalifikować, ale będzie ciężko. Teraz obserwuję ligę, zawodnicy i próbuję jak jest. Myśleć, jak będzie drużyna.
No, medal Igrzysk Olimpijskich na pewno byłby olbrzymim sukcesem dla Polski, dlatego że Polska, nie wiem czy pan wie, ale od 92 roku nie zdobyła w sportach zespołowych żadnego medalu na Igrzyskach Olimpijskich do tej pory.
Tak, no wiem. Słyszałem dużo, dużo razy już i będziemy próbować. Na pewno będziemy dawać wszystko, wszystko na boisko i co jest nasz cel.
Dziękuję bardzo za rozmowę i powodzenia.